Ludzie, popatrzcie, co się tu stało. Fotel. Fotel wylatywa. Się położył. Tu. W końcu zaczęli, zacząłem grzebać. To odkręciłem. A czemu taki Armagedon? Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Bo to normalnie się nosi na palcu. Ale tutaj nie mam czym poświecić. Otworzyłem ten plastik pod podłokietnikiem i się okazało, że po roku znalazłem mój pierścionek ślubny, który był tam na samym dole w aucie. Prawie pół metra zakopany. Czy to się nie nazywa szczęście? A to wszystko dla tej pani. Jest napisane. Kasia. Trzeci, szósty, dwa tysiące dziesiąty. To jest jak znaleźć igłę w stogu siana.